Nieźle. Opiekunów by dali za plecami i jeszcze chory nie miałby prawa się bronić i tego.
O jest.
I ona by była ważniejsza w sądzie od sędziny, no to jazda, kurwa, nieźle, jakby ktoś to posłuchał, to powiedział, to kim ona do chuja jest, jak ona jest ważniejsza od sędzi?
<laughs> No ważniejsza, tak, mamo.
To jakie ona ma wykształcenie, by powiedział, jak ona jest ważniejsza od sędzi?
Zawodówkę rolniczo.
No, to sam powiedział, to jakie ona ma wykształcenie, jak ona jest ważniejsza od sędzi?
<laughs> No to ważniejsza jest. Zobacz, zobacz, jak ładnie świeci, zobacz, patrz. Jakie światło mam, widzisz? Nie, nie, nie. Ale tak to jak w tym, zobacz, tak to ładnie wygląda w tym telefonie. Zobacz, tak ten regał. Zaraz, tak? Tak to ładnie wygląda. Nie. Tak, tak. Nie, tak to ładnie wygląda ten regał. Ja to mówiłem, że jak ona się papierami okaże i powie, że nie, to Pusz powie, że nie, bo Pusz pójdzie za nie, bo Pusz idzie za ludźmi zdrowymi, a nie chorymi na głowę, na umysłowo.
Nie, ale każde badania, jak są sprawy w sądzie, jeśli chodzi o ludzi chorych, to są badania i nie ma tak jak ty mówisz, że lekarz się nie godzi, bo lekarz się godzi, bo nie ma czegoś takiego, że nie ma badań, czy jest częściowo ubezwłasnowolniony, czy całkiem ubezwłasnowolniony, muszą być badania w sądzie.
Tak powiedziałem.
Nie może być za plecami badań.
No tak, ale chodzi...
Za plecami nie może być werdykt. Musi chory być na sprawie, jeśli chodzi o ubezwłasnowolnienie czy częściowe, a nie.
A to już jesteśmy, jak mamy opiekuna, to już jesteśmy częściowo ubezwłasnowolnieni, jak mamy opiekuna.
To chyba ty tak mówisz, bo ja się nie czuję, że jestem źle.
Ale nie, ale tak pisze, że jak się ma opiekuna, tak pisze w internecie, da ci przeczytać.
Nie, to się trzeba źle prowadzić.
Ale to tak pisze poważnie, no to my jesteśmy przedstawieni, że się źle prowadzimy, chociaż nie mamy nałogów, ale tak jesteśmy przedstawieni.
Weź nie nagrywaj, kurwa, nie odpierdalaj, nie świeć mi tu światła i nie nagrywaj.